W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora musimy sobie przetestować, którego huge'a łatwiej jest zdobyć, bo jak wiecie, mamy chyba do zdobycia dwa huge darmowe, z tego co mi się wydaje. Nie, w sumie to trzy mamy darmowe, ale jednego już wam mogę powiedzieć teraz, że jest giga trudno zdobyć. I w ogóle teraz mamy shiny huge'a za dwie minuty. dwadzieścia tylko takich jest. Dobra, to może na starcie filmu sobie kupmy dużo ticketów i wrzućmy maksymalną ilość tych ticketów, ale właśnie jeżeli chodzi o te tickety, to będzie pierwsza rzecz, którą będziemy testować, bo na trzech kontach chcę zostawić dużą ilość ticketów. W sensie na całą noc tutaj na auto sobie zostawimy, tutaj sobie wrzućmy dwa tysiące tych ticketów i w sumie jeszcze musimy trochę dorzucić. Mamy jeden procent teraz na wygranie, no to w sumie sporo mamy na wygranie, ale jeszcze musimy sobie dorzucić trochę, bo jeszcze możemy dorzucić. Dobra, jeszcze tutaj to sobie wykupmy. Kupmy sobie od razu do maksa to. W ogóle jaką cenę mają teraz te tickety? Czy dalej wyższą niż w merchancie, czy już spadła ta cena? Chyba dalej wyższa niż w merchancie, no ale tego się nie opłaca kupować oczywiście. Lepiej po prostu w merchancie sobie kupić, ale dobra, wrzućmy pięćset, no i dobra, i teraz już mam maksymalną ilość. W sumie to nie wrzuciło nam, czterysta czterdzieści musimy wrzucić. Dobra, wrzućmy tyle. Dobra, i dorzuciło i teraz mamy jeden przecinek dwieście osiemdziesiąt trzy procent. No nieduży procent, ale kto wie, może wygramy w końcu tego huge'a. Jestem ciekawy, czy w ogóle są już jakieś Rainbow Shiny. Taki Rainbow Shiny mógłby być naprawdę dużo warty, skoro tylko dwadzieścia Shiny zwykłych jest. Ale dobra, poczekajmy na początku trzydzieści siedem sekund i tak jak mówię, będziemy testować to w taki sposób. Na trzech kontach z dużą ilością ticketów zostawimy na całą noc tutaj, żeby nam dołączało do tych loterii i na jednym koncie będziemy też przechodzić gierki do fulla. Na moich dwóch kontach nie mogę tak robić, bo gram pod klan, ale na koncie mojego znajomego, w którym nie jestem w klanie, będę przechodzić wszystkie gierki właśnie na fulla. Na tych kontach dopiero za siedem godzin to zrobimy, tylko poczekajmy w sumie, aż właśnie się skończy ta aukcja. Dobra, zostało pięć sekund, no błagam, dajcie tego huge peta, on jest taki ładny, no. Znaczy nie wiem, czy jest ładny, ale shiny jest, ważne, że jest shiny. Dobra, i wybieranie zwycięzcy, zobaczmy, kto będzie, no nie, czemu nie ja? Czemu mnie to nie ma? Tutaj Super Mario, jakiś Peach, coś tam. Nie ma chyba w ogóle żadnego Polaka niestety. No dobra, zobaczmy, jaki będzie chociaż kolejny huge pet. Może kolejny też będzie shiny albo rainbow. Rainbow też chyba dużo warte by był. Zwykłych już w ogóle siedemset dwadzieścia cztery jest. No to nie jest to dużo, ale do tych aukcji nie dołącza jakoś dużo osób z dużą ilością ticketów, a więc jakbyście wy dołączali z dużą ilością ticketów, tak jak ja to zrobię, no to wtedy wiadomo, można sporo zrobić. Ale dobra, tu też się chyba merchant powinien odświeżyć, a jeszcze się nie odświeżył. Nie wiem, za ile on się w sumie odświeży. Dobra, kupmy sobie to tutaj, wszystko, no bo dużo tych ticketów potrzebujemy. Będę musiał na pewno tych merchantów wykupić z kilka. Dobra, na początku też pójdźmy sobie do daycare'u, pewnie już się daycare też zrobił. Też mam pewien pomysł na inwestycje. Często mi piszecie, żebym zainwestował gemy, a więc mam pewien pomysł na inwestycje. Co prawda nie gemów, bo gemy będę dalej wydawać, ale chciałbym w końcu sprzedać tego Rainbow Shiny Peta, bo w ogóle już jeden dodatkowy się pojawił. I nie wiem, jak ktoś mi da za niego osiem dziesięć bilionów, to go sprzedaję i inwestujemy wszystko w Rainbow Huge. W końcu chciałbym poprawić swój team, bo pomimo tego, że mam trzy Titaniki i tak dalej, to ja mam tak naprawdę słabe pety. Mam może z dziesięć Rainbowów, trzy Shiny pety, z trzydzieści goldów i reszta to są zwykłe, więc mam team bardzo słaby. Ale dobra, tutaj sobie też daycare odbierzmy.
Zobaczmy, co z daycare'u będzie. No, z daycare'u słabo. Ale całą noc otwierałem pety, to teraz powinny jakieś lepsze już nam się pokazać. Mamy dwadzieścia osiem tych. No kurczę, powiem wam, że mało trochę. Tutaj trzydzieści jeden tych. Dobra, muszę przerzucić jeszcze z drugiego konta te. Może będziemy mieć już pięćdziesiąt pięć takich petów. Dobra, i przerzuciłem sobie trochę tych petów. No jakoś dużo ich nie miałem, musimy trochę słabsze pety wrzucić. Później sprawdzimy resztę mailboxów, a na razie sobie po prostu wrzućmy do daycare'u te pety. Musimy wrzucić to tak, no i te tutaj są goldy. Nie wiem, czy goldy w ogóle się opłaca wrzucać. No ale no dobra, wrzućmy sobie te goldy, tylko w sumie za dużo. Zobaczymy, czy taki zestaw nam odda. Tylko kurczę, ja mam peta teraz, bo wrzuciłem najlepszego. Dobra, później ogarniemy to. Później ogarniemy sobie lepszego. Zanim weźmiemy się za testowanie aukcji i tych pokoi, to musimy tak naprawdę jedną rzecz zrobić. Muszę wam powiedzieć, jaka jest szansa na huge'a z jajka, bo powiem wam, że no ciekawa ta szansa jest. Oczywiście chodzi mi tutaj o tego huge'a, no bo tu mamy te, wiadomo, active huge, co do których nie wiadomo jaka jest szansa, ale tutaj jest ten drugi właśnie wąż i na tego węża jest szansa jeden do stu milionów, a więc naprawdę giga ma. W sumie możemy sobie też zobaczyć na starcie, ile tych węży jest. Idziemy na Terry Plaza, tam jeszcze pokupować, może posprzedawać, może coś potradować i bierzemy się za testowanie tych wszystkich metod na huge. Tutaj jest ten snake. Jest ich pięćset siedem. To w sumie nie jest ich aż tak mało, trochę ich jest. I jeszcze w sumie możemy zobaczyć, czy ten huge elegant jest już w jakiejś wersji Rainbow Shiny, znaczy no pięć mogłoby ich być. W ogóle chyba nie ma takiego, jak wpisujemy sobie huge i elegant, to nie wyskakuje nawet taki. Czyli w ogóle chyba nie da się zdobyć Rainbow Shiny, a Rainbow ile jest? No Rainbow trzydzieści jest, no to trochę więcej Rainbow jest. Dobra, jeszcze kupmy sobie na szybko merchant, y, kolejny, idziemy na Triplazę, tych merchantów będziemy musieli, powiem wam, że dużo dzisiaj kupić, bo jeżeli chcemy zostawić na całą noc jakąś taką dużą ilość, no to musimy tych merchantów kupić. Nie wiem, co ile te merchanty się odświeżają. Jak pójdziemy na Triplazę, to niestety nie będziemy mogli tego kupować. W ogóle już mam dziewięćdziesiąty czwarty level masterki. Myślę, że dziewięćdziesiąty dziewiąty wbijemy dzięki temu. Na pewno dużo na to wydam, ale wbijemy sobie ten dziewięćdziesiąty dziewiąty. Jaki w ogóle huge teraz jest? Dobra, teraz było losowanie. Zobaczmy, jaki teraz będzie huge. No teraz znowu zwykły jest, a więc znowu nie opłaca się tego kupować. Ile teraz mamy tych ticketów? dwa tysiące sześćset. W sumie powiem wam, że niektórzy mogą te tickety kupować, bo też na przykład na całą noc chcą zostawić jakąś dużą ilość ticketów. No i wtedy przez merchant ciężko tak się kupuje, bo ten merchant się odświeża tak, nie wiem, co dziesięć minut, coś takiego. No to w sumie ludzie mogą kupować te tickety. Musimy to przetestować w sumie, czy ktoś to kupuje. Dobra, tu mamy taką trade plazę, gdzie w ogóle ktoś się Diamond Party rozpoczął. Ale dobra, na pewno tu chciałbym trochę posprzedawać jeszcze, zanim weźmiemy się za testowanie wszystkiego, bo na jednym koncie i tak dopiero muszę odblokować sobie mapki, a więc tu wystawimy huge'a, na drugim koncie będę odblokować mapki. I w ogóle coś się trzęsie tak jakoś dziwnie tutaj. Aha, dobra, ten diament, no dobra, mniejsza w ten diament. My sobie po prostu powystawiajmy huge'a, z tego i tak się dużo nie dostaje. Nie wiem, powiem wam, że tego to ja bym tak nawet za dwanaście bilionów wystawił. No i tutaj w ogóle informacja teraz ciekawa wyskakuje. Jak za tanio coś wystawicie, to wyskakuje wam informacja, czy na pewno chcecie za tyle wystawić, bo to jest za tanio. A więc teraz już możliwe, że nie będzie czegoś takiego, że ktoś na przykład za, nie wiem, zamiast sześćdziesiąt milionów to sześćdziesiąt tysięcy wystawi, bo jak na przykład byśmy chcieli wystawić, no dobra, na tym zaryzykujmy, tego peta za czternaście tysięcy, powiedzmy, źle wpisałem zamiast czternaście milionów to czternaście tysięcy i zobaczcie, że wyskakuje informacja, że za tanio to wystawiacie, a więc jak coś takiego wam wyskakuje, to znaczy, że za tanio wystawiliście. Dobra, ale wystawmy tego za dwanaście bilionów. Tak jak mówię, jakbym dostał za niego dwanaście bilionów, to naprawdę byłbym zadowolony. Niech sobie stoi za dwanaście, jak ktoś to kupi, to będzie git. A w tym czasie w sumie jeszcze możemy sobie Taką wróżbę. Jedną mam trzy jajka. Otwórzmy sobie jedno jajko, jak mi teraz wyleci minimum ekskluzyw dziewięćdziesiąt procent, to znaczy, że uda nam się sprzedać tego huge'a za dwanaście bilionów. No i dobra, i chyba nam taki wyleciał, minimum dziewięćdziesiąt procent. Dragon wydaje mi się, że jest e, dziewięćdziesięcioprocentowy. Dokładnie tak. No i mamy, czyli uda nam się sprzedać za dwanaście bilionów tego huge'a. Jeszcze napiszmy, że sprzedam tego huge'a, zobaczymy, może ktoś się zgłosi. Nie wiem, co chwilę ktoś tutaj to Diamond Party rozpoczyna. To Diamond Party jest tak bez sensu, bo praktycznie nic gemów się za to nie dostaje, chociaż w sumie takie pięćset tysięcy, no powiedzmy, że to nie jest źle. Dla takiego nowego gracza myślę, że to całkiem spoko by było. I jeszcze w sumie powiem wam, że co do inwestowania w Rainbow Huge, tu na przykład fajnego Rainbowa widzę. Za dwieście osiemnaście milionów praktycznie po rapie jest Huge Pet, który ma dziewięćdziesiąty siódmy level, a więc praktycznie jest maksymalny. Jak będę kupować Huge, to właśnie takie z prawie max levelem, bo tych Huge mi się nie chce levelować, te Huge się długo leveluje, a więc sobie kupmy takiego. Myślę, że to jest e, mądry wydatek, jeżeli chodzi o moje ostatnie, najmądrzejszy. No i dobra, mamy jednego dodatkowego Rainbowa do naszej kolekcji. Dobra, i powiem wam, że trochę postałem i coś nam się posprzedawało tutaj. No ten pet niestety dalej się nie sprzedał, ale tak jak mówię, on będzie prawdopodobnie długo stał. Przydałoby się kupić jakiegoś Rainbow Huge'a, tylko na przykład nie takiego jak tutaj, za dwieście sześćdziesiąt, bo wydaje mi się, że najlepiej Active Huge kupować. W wersji Rainbow, bo Active Huge chodzą po dwieście milionów. Aktualnie z Active Huge to mam Kangura, który jest warty dwieście pięć milionów, no i tego, który jest warty dwieście czternaście. Tutaj też na przykład mamy takiego Prisona, który jest trochę droższy, ale ma siedemdziesiąty szósty level, to takiego nie chcę. Minimum dziewięćdziesiąty piąty musi mieć level. Dobra, jeszcze możemy w sumie, zanim weźmiemy się za testowanie tej minigierki na trzecim koncie, bo tam już wszystko blokowałem, możemy sobie otworzyć jeszcze dwa jajka, zobaczymy, czy coś nam wyleci, czy może wyleci nam jakiś huge'ik, bo jeszcze huge nam żaden nie wyleciał, znowu dwupunktowiec. Przynajmniej się zbiera do kolejnego jajka. Prawdopodobnie jeszcze trochę nam brakuje do kolejnego jajka, ale dobra, jeszcze tutaj jedno otwórzmy. Może coś jeszcze dokupimy. Te trzy jajka w ogóle przed odcinkiem sobie kupiłem. No tutaj mamy niestety jedno punktowce. Zobaczymy, ile mamy do kolejnego huge jajka. No sporo nam brakuje. Dużo, dwadzieścia jeden punktów dopiero mamy. Ale dobra, na pewno to zrobimy. Na razie jeszcze mailbox sobie sprawdźmy. Tutaj niestety hasztagi, ale takie ekskluzywy mamy, więc dziękuję. To dla ciebie, więc też tutaj dziękuję. To jajko mamy. I pozdrawiam w takim razie tutaj. Dobra, to tworzymy od razu sobie takie jajko. Tutaj hasztagi. Ale takiego huge'a dostaliśmy, więc też dziękuję za huge'a. Tutaj ktoś nam wysłał, bo brat mu nie pozwala grać, a więc dziękuję za te dwa huge'e. Filmy jeden siedem siedem. Tutaj jeszcze mam takiego pecika, też ładny pecik. Tutaj ktoś huge'a trafił. Tutaj jeszcze coś takiego mamy. Tutaj jesteś Sigma, dziękuję oczywiście. I coś nam kupili. Dobra, i ostatniego huge'a normalnego nam kupili. Już myślałem, że może tak za dwanaście bilionów. Tutaj jeszcze hasztagi, coś takiego mamy. Tutaj pozdro oczywiście. Jesteś najlepszym youtuberem, dziękuję. Tutaj też pozdrawiam przy okazji. Tutaj tak samo pozdro, tutaj masz i ktoś nam sto tysięcy wysłał. Tutaj pozdro, tutaj zjedz na odcinku, zjemy sobie, trochę też tego mam. Tutaj hasztagi niestety, ale za budkę dziękuję. Tutaj dla ciebie, o, przyda się. Tutaj jak nie otworzę na odcinku, to ktoś mi zabierze Titanica, ale dobra, otworzymy na odcinku. Ja też mam trochę swoich giftów, to w sumie nawet teraz możemy to otworzyć. Tu jeszcze gemy mamy. Tutaj oczywiście pozdro, oj, przyda się kolejny ekskluzyw do maszyny. Czy ktoś może do klanu? Aktualnie full mamy, ale to na Discordzie trzeba się zgłosić. Tu jeszcze hasztagi, tutaj jeszcze pozdro, tutaj nagraj Blox Fruits. Raczej nie nagram, no i to jeszcze mam pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, na pewno otwórzmy sobie te hype jajka.
Ile mamy tych I P? trzydzieści siedem. Tylko to musimy zrobić tutaj na bindach oczywiście, żeby to nam zbyt długo nie zajęło. No i teraz na takim turbo faście sobie otwieramy to. No i wszystko otworzone. Zobaczmy, czy może wyleci nam jakiś huge pet, a może Titanic, kto wie. Huge'a nie widzę i Titanica też nie widzę. Chyba nie ma Titanica, tak mi się wydaje. No nie, Titanica nie ma, Huge'a też nie ma. Dobra, ale za to będzie Titanic tutaj w tym jajku. Tutaj w tym jajku będzie na stówę. Nie powinienem takiego jajka otwierać, lepiej było je sprzedać, ale sobie otworzymy, no i wyleciał nam taki pet. Trudno się mówi. Dobra, na tym koncie w sumie ten już raczej pet nam się nie sprzeda, zróbmy to tak, że pójdziemy znowu na normalny serwer, albo w sumie zanim pójdziemy na normalny serwer, to zobaczmy te tikety. Zobaczmy, po ile ludzie sprzedają, w jakich ilościach je sprzedają, bo może na Trade Plazie dużo szybciej nam to pójdzie niż kupowanie w merchancie. Powiem wam, że do tych tiketów to dziwna sprawa, bo na jednej Trade Plazie udało mi się kupić nawet za sześć milionów gemów pięćset tiketów. Nie wiem, czy ludzie po prostu za dużo tego kupili i sprzedają to teraz taniej, czy jakoś inaczej da się te tikety zdobyć, ale już mamy łącznie tikety za trzysta trzydzieści cztery miliony. Przerzucimy to sobie na trzy konta i na trzech kontach zostawimy to na noc, żeby nam po prostu na auto dołączało. Nie wiem, w sumie zobaczymy w tym merchancie. Może w tym merchancie da się jakoś taniej kupić, jakoś ta cena jest losowa, bo sprawdzałem DevBlock, nigdzie nie było napisane, że te tikety skądś dropią, tylko są z merchantu. Pójdźmy na normalny serwer, zobaczymy w sumie. Ale no jest to naprawdę dziwne i ogólnie też na jednym koncie już zrobiłem wszystkie mapki, a więc idziemy tam e, odblokować minigierkę i w ogóle też tyle czasu pewnie minął, że już daycare nam się zrobił. Dokładnie tak, zobaczmy, ile z daycare'u dostaniemy. Jajka nie ma, gemów niestety mało nam wyleciało. No to musimy jakiś lepszy team sobie zrobić niestety. Coś innego musimy przekminić, ale na razie niech będzie znowu tak. Dobra, pójdźmy tutaj sobie na tą strefę. Zobaczmy w ogóle, jaki huge jest do wygrania. No zwykłe, to zwykłego się nie opłaca większą ilością wchodzić, ale zobaczmy tutaj u tego Prestona. No tu jest za osiem przecinek siedem miliona. Nie, może jak jakiś level wbije na przykład tego merchantu, to będzie taniej. W sumie tak to może działać. Wydaje mi się, że tak to działa, że im wyższy level macie merchantu, to pewnie te tikety są tańsze i wtedy to się opłaca sprzedawać. Nie jestem w stu procentach pewny, ale wydaje mi się, że tak to może działać, że im wyższy level merchantu, to tym tańsze to jest, bo na moim drugim koncie dwanaście i pół miliona płacę za pięćset ticketów w tym merchancie, a tu mamy już czwarty level tego respektu. To w sumie ciekawy sposób na zarobek może być. Ale dobra, przechodzimy na konto, na którym nie mam gierek zrobionych, a tutaj na tym koncie po prostu zostawiamy to na całą noc, żeby nam dołączało na przykład e, po trzysta ticketów. Dobra, policzę to dokładnie tak, żeby na całą noc starczyło, na trzy konta. Jest sześć gierek w ciągu godziny, znaczy sześć tych losowań, to w ciągu ośmiu godzin będzie czterdzieści osiem losowań, czyli możemy po sto czterdzieści pięć ticketów na każde losowanie dać, no bo na każdym koncie będzie po jakieś siedem tysięcy ticketów. Robimy to tak, no i niech to całą noc tutaj e, dołącza się do tych losowań, no i przy okazji wiadomo, możemy sobie tutaj pety rzucić, no i tutaj jajko potwierdzić, idziemy na drugie konto testować gierkę. No i tutaj właśnie na tym koncie nie mamy żadnej gierki zrobionej, mamy dziesięć na dziesięć, zobaczymy, jak daleko uda nam się zajść. Tak jak mówię, cel jest taki, żeby jak najdalej iść po prostu nie zatrzymywać się i tyle. Zobaczymy, czy jakaś ciekawa nagroda nam się pokaże. Na razie mój chyba najdalszy pokój to był, nie wiem, z dziesiąty może i same słabe rzeczy miałem. Podobno od osiemnastego dopiero można trafić coś mocnego i tutaj limit jest pięć minut, bo to jakiś stary serwer jest, muszę serwer zmienić, bo teraz normalnie jest minuta. Dobra, i tutaj na nowym serwerze powinniśmy już mieć normalnie minutę. Zróbmy sobie te osiem gierek, zobaczymy, czy uda nam się gdzieś dojść dalej niż na przykład dziesiąty pokój, bo no, na razie wygląda to w taki sposób, że trzeci pokój znowu klauna trafiam. Dobra, czekam znowu minutę. Kolejna gierka, może tym razem uda nam się dalej zajść. Dobra, w sumie będę wam pokazywać, jak będziemy gdzieś dalej niż piąty pokój, bo piąty pokój bez sensu pokazywać cały czas, no i w piątym pokoju klaun. Dobra, od piątego pokoju będę wam pokazywać, jak dojdziemy gdzieś dalej, bo tak to to bez sensu. Dobra, i teraz już mamy szósty pokój. Tutaj już się zaczynają, no, takie trudne pokoje. Dobra, mamy siódmy pokój. Zobaczmy, czy uda nam się dalej dojść. Uda nam się. No i tu już możemy sobie wziąć takie dwie książki, które są warte, no, pięćset pięćdziesiąt sześć tysięcy gemów, to nawet całkiem sporo. No i tutaj clown. Dobra, na razie mamy rekord chyba ósmy pokój w takim razie. Czekam minutę i zobaczymy, czy gdzieś dalej nam się jeszcze uda dojść. Jeszcze mamy cztery próby. I też w sumie jeszcze jedną ciekawą rzecz, zobaczcie. Oni teraz pozmieniali wielkość ekskluzywów. Jakby zobaczcie, że ekskluzywy są trochę większe niż normalne pety teraz. Musiałbym zdjąć wszystkie pety, żeby to lepiej było widać i założyć jednego ekskluzywa. Załóżmy sobie tego peta i jednego ekskluzywa. I zobaczcie, że ekskluzyw teraz jest troszeczkę większy niż taki normalny pet, żeby było widać, że to jest ekskluzyw. Nawet spoko, dobra, zostały nam ostatnie dwie gierki i powiem wam, że na razie nie wygląda to za dobrze. Na razie maksymalnie do siódmego czy ósmego pokoju mi się udało dojść, no teraz clown na trzecim. Dobra, ostatnia gierka, zobaczymy, gdzie uda nam się dojść tym kontem. Dobra, i ostatnia gierka na tym koncie. Proszę, oby teraz chociaż powyżej dziesiątego pokoju się udało dojść. <laughs> No nie, no serio, na drugim pokoju clown. Dobra, unlucky to konto jest totalnie. Za nie wiem w sumie ile godzin, za pięć godzin sprawdzimy to znowu. Robimy teraz to tak jak na poprzednim koncie, czyli tutaj dajemy sobie dwieście czterdzieści pięć ticketów, tu dajemy auto i niech całą noc tutaj nam oczywiście dołącza. Tutaj w ogóle teraz golda mamy, goldów jest sto dziesięć, tylko on jest warte prawie trzy biliony. Raczej nikt by tyle nie dał, ale no ciekawie. Dobra, tutaj tak samo pety dajemy. No i dobra, na trzecim koncie robię dokładnie to samo i zostawiamy to na całą noc. Miejmy nadzieję, że chociaż jednego tego huge'a nam się uda wygrać z loterii. Dobra, i powiem wam, że minęło ponownie sporo czasu. Ticketów chyba mi zjechało też sporo. No zostało mi osiemdziesiąt osiem ticketów na tym koncie. Czy udało się wylicytować jakiegoś huge'a na tym koncie? Znaczy wylosować w loterii. Na tym koncie nie widzę, ale tutaj jest rainbow w ogóle. Za siedem minut. Dobra, to powiem wam, że teraz na trzech kontach za maksymalną ilość wchodzę. Tutaj musimy sobie dokupić tych ticketów. Mam nadzieję, że mi styknie na dwa i pół tysiąca, że będziemy mieć dwa i pół tysiąca. I w ogóle zobaczymy też, co się stanie, jak wbijemy ten piąty level. Ale wydaje mi się, że właśnie ten level obniża cenę tych ticketów. Dlatego pewnie ludzie taniej wystawiają, bo cały czas pewnie tak sobie wykupują te merchanty. To może być dobry sposób, jak to wbijemy na zarobek, a tak jak mówiłem w sobie wcześniej. Ale dobra, mamy dwa tysiące, nawet więcej ticketów. Wrzućmy sobie dwa i pół tysiąca max. I ile nam daje dwa i pół tysiąca? cztery procent w tym momencie nam to daje, no to dużo, na czterech kontach cztery procent, czyli łącznie dwanaście procent.
Żeby chociaż takiego jednego udało się zdobyć. Dobra, jeszcze na dwóch kontach robię to samo. I jeszcze te minigierki tam zostały znowu. Dobra, i na trzech kontach wrzuciłem tikety po dwa i pół tysiąca. Na trzech kontach mamy po półtora procenta. Na ten moment zostało czterdzieści pięć sekund. No szansa jest spora, cztery i pół procenta łącznie mamy w teorii na to, że trafimy chociaż takiego jednego. Zobaczymy, czy nam się to uda. Nie, powiem wam, że strasznie trudne to jest. Wydałem trzysta milionów i ani jednego takiego peta nie mam. Nawet jakby jeden nam wyleciał, to byśmy co najwyżej na zero byli. Dobra, zostały ostatnie sekundy i losowanie zwycięzcy. Proszę, błagam, dajcie chociaż jednego, no. Czemu w ogóle zwycięzców nie było? Tylko... A dobra, już są. Myślałem, że nie było. Kto to wygrał? Kratos, Wolkin jakiś, Kloka. No ale mojego żadnego konta tu niestety nie ma, powiem wam. Dobra, teraz robimy te gierki i robimy te je tak jak mówiłem. Muszę zrobić pięć gierek do piątego pokoju i później możemy spróbować trochę dalej tymi kontami, no bo tymi kontami pod klan gram. Zobaczymy, czy coś się uda dalej zajść. Dobra, powiem wam, że dziewięć gierek normalnie pod klan zrobiłem. Jedno możemy spróbować trochę dalej gdzieś pójść. Zobaczymy, czy nam się to uda w ogóle, czy może jak zwykle klauna na początku dostanę. Mamy trzeci pokój, dobra, jakby jest nieźle już, no i klauna czwartym. No niestety, powiem wam. Tragiczna jest ta gierka, może w kolejnym filmie się uda coś lepszego wykręcić. Sprawdźcie sobie ten film, który wam się oczywiście wyświetla i do następnego.